Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Jest nam bardzo serdecznie przywitać na uroczystości otwarcia budynku Gminnej Biblioteki Publicznej w Latowiczu.
Dla gospodarza tej gminy to jest wielki zaszczyt. Obiekt, w którym jesteśmy, miał powstać znacznie wcześniej. To było już w planach strategii rozwoju gminy Latowicz. No, nie mogliśmy jakoś się przebić z tymi wnioskami. Chyba za trzecim razem dopiero nam się udało. I wówczas złożyliśmy w roku 18, 20 kwietnia, o, to nawet taka prawie że rocznica, złożyliśmy wniosek do programu ministerialnego Infrastruktura Bibliotek, gdzie operatorem jest Instytut Książki w Krakowie. Ten wniosek zyskał akceptację i wówczas, mając już znaczne źródło finansowania, mogliśmy myśleć perspektywicznie i rzeczywiście ta inwestycja mogła być realizowana. Natomiast przetargi jednak były niepokojące, bo jednak upływ czasu powodował to, że dwa, trzy postępowania przetargowe się odbyły. Wówczas otrzymaliśmy zapewnienie, że wykonawca tutaj obecny, firma Unibud, zrealizuje zadanie za niecałe 3 miliony złotych. No, powstał problem, jak znaleźć pozostałe źródło finansowania. Fajnie, bo rządowy program, on się pięknie wpisywał w ten nasz scenariusz i tutaj z pomocą przyszła nam pani marszałek Janina Gorzołowska i my połączyliśmy te dwa źródła finansowania, za co ja serdecznie dziękuję, bo można to zrobić, prawda? To finansowanie rządowe z dofinansowaniem samorządowym, myślę, że dla dobra społeczności lokalnej. Co my tutaj mamy, to będziemy mogli przejść i ten obiekt zwiedzić. Myślę, że tutaj najlepszym przewodnikiem będzie pani dyrektor. Jeśli trochę czasu zostanie, to wtedy wszystkich Państwa serdecznie zapraszam. Ale już mówię, na parterze mamy wypożyczalnię, czytelnię z księgozbiorem oraz salę opracowań zbiorów, no i pomieszczenia obsługi. Na piętrze jest duża sala szkoleniowo-wystawowa, pracownie tematyczne oraz archiwum. Obiekt jest nowoczesny, dostosowany do obowiązujących przepisów, jeśli chodzi o obiekty użyteczności publicznej. Biblioteka spełnia standardy certyfikatu Biblioteka Plus. Ja myślę, że ta oferta kulturalna będzie teraz znacząco poszerzona. Pani dyrektor dobrze wie i pracownicy, że teraz rodzaj gdyby działalności gminnych bibliotek publicznych w takich obszarach wiejskich, w małych gminach się zmienia. My chcemy realizować nie tylko rozwój czytelnictwa, tak, bo to jest główne zadanie statutowe bibliotek i o tym wiem, natomiast chcemy, żeby jednocześnie te obiekty spełniały rolę domów kultury, żeby tutaj tętniło to życie kulturalne. Ja uważam, że To jest moment, kiedy właśnie biblioteka będzie mocno współpracować z istniejącymi tutaj organizacjami pozarządowymi. Mamy tutaj 13 jednostek OSP, mamy 5 kół gospodyń wiejskich, mamy klub seniora, mamy koło emerytów i rencistów i mamy aktywnych mieszkańców. Ja myślę, że będzie nie tylko wzrost czytelnictwa, bo takie jest założenie programu rządowego, tak, ale też będzie przygotowana dużo lepsza oferta kulturalna. Mam nadzieję, że tak się stanie, bo potem ten obiekt zbudowaliśmy i wspólnym wysiłkiem nam się to jeszcze raz udało. Czytanie książek to najpiękniejsza zabawa, jaką sobie ludzkość wymyśliła. Wisława Szymborska tak powiedziała, więc ja myślę, że będziemy nadal te książki czytać.
Czasami niemieckie nie jest takie złe.
Zachęcam wszystkich Państwa tutaj obecnych. Bibliotekarzy nie muszę. My mamy coraz mniej czasu, jeśli chodzi o czy polityków, czy samorządowców, ale warto jest czytać książki.
Szczególnie jak są domami kultury.
Historię tworzą ludzie. Jednym z nich był pan Antoni Kuźniarski. Człowiek związany z biblioteką w naszym lokalnym środowisku, który żył i mieszkał w Latowiczu w latach 1868-1945, nieopodal budynku, w którym teraz się znajdujemy, za oknami. Z książek dowiedzieć się możemy, iż był mieszkańcem Latowicza, który książki kochał nad życie, uchronił je przed zniszczeniem podczas I i II wojny światowej, a za swoją oświatową i kulturową działalność został odznaczony w 1935 roku na wniosek Polskiej Akademii Literatury Srebrnym Wawrzynem Akademickim. Zgromadzone przez niego książki udostępniał ludziom za darmo. Dlatego możemy dziś powiedzieć, iż dał początek bibliotece. Pan Antoni Kuźniarski był człowiekiem szlachetnym, o wielkim sercu, miłośnikiem literatury i ogromnie życzliwym dla drugiego człowieka. Jego nazwiskiem nazwana jest jedną z ulic w Latowiczu, a na ostatniej sesji gminy Latowicz podjęto uchwałę nr 34/261/22 z dnia 29 marca 2020 roku w sprawie nadania Gminnej Bibliotece Publicznej w Latowiczu imienia Antoniego Kuźniarskiego oraz dokonania zmian w statucie. Pierwszym lokalem, w którym znalazła schronienie biblioteka, była szkoła podstawowa. Później biblioteka została przeniesiona do lokalu prywatnego na ulicę Świętego Ducha, dalej na ulicę Rynek, a w 1991 roku do budynku Urzędu Gminy, do lokalu o powierzchni 40 m2. W związku z remontem Urzędu Gminy w 2004 roku biblioteka zostaje przeniesiona do zespołu szkół w Latowiczu i tu zajmuje jedną salę lekcyjną o powierzchni 54 m2.
W 2008 roku zmienia ponownie lokal w obrębie budynku szkoły. W 2020 roku zostały zalane fundamenty, zaś cały 2021 rok trwają prace budowlane i dnia 31 grudnia 2021 roku biblioteka wprowadza się do nowego budynku. Budowa tak wspaniałego obiektu była możliwa dzięki pozyskaniu dofinansowania z Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu ze środków z budżetu państwa w ramach Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa Priorytet 2 Infrastruktura Bibliotek 2016-2020 w wysokości około 964 tysiące złotych oraz z samorządu województwa mazowieckiego w ramach instrumentu zadań ważnych dla równomiernego rozwoju województwa mazowieckiego w kwocie 2 100 000 złotych. Biblioteka stara się w jak najlepszy sposób zapewnić lokalnej społeczności kompleksowy i szybki dostęp do informacji oraz zbiorów bibliotecznych. Księgozbiór biblioteki powiększa się około 1000 książek rocznie. Od kilku lat zajmujemy niezmiernie pierwsze miejsce w powiecie pod względem zakupionych książek, z czego jesteśmy bardzo dumni. I na dzień 31 grudzień 2021 roku księgozbiór biblioteki, jak było wcześniej na slajdzie pokazane, liczył 25 230 woluminów, zapisanych było 601 czytelników, którzy wypożyczyli ponad 8 tysięcy książek. Mogę pochwalić się, że iż w bibliotece pracują bardzo oddane pracy moje koleżanki. Pani Agnieszka Dąbrowska na stanowisku bibliotekarza, pani Dorota Świątek na stanowisku bibliotekarz, animator kultury.
Rzuć między nas najdłuższy lot, najskrytszy żal, najgłupszy błąd. Rzuć między nas to, co w nas złe, a ja i tak odnajdę cię.
Knutej niechcianej w duszy tobie gra. Nie pozwól mu uciec, skosztuj aż do dna. Gdy uciekasz jej, sercem jej, zostać chciej, daj smutku mniej, niewinna jak polny kwiat, malutka ta, to jestem ja. Rzuć między nas najdłuższy lot, najskrytszy żal, najgłupszy błąd. Rzuć między nas to, co w nas złe, a ja i tak odnajdę cię.
Mikrofon oddaję w Państwa ręce. Kto pierwszy?
Ten lepszy.
Zapraszam. Kto pierwszy?
Cieszy każda taka inwestycja, bo powstaje budynek, obiekt, który tętni życiem, będzie tętnił życiem, będzie tutaj na co dzień słychać takie piękne śpiewy, będzie gwar, będą spotkania, będzie się rodziło wszystko to, co jest dobre, piękne, prawdziwe i to, co jest każdemu z nas niezwykle potrzebne.
Rzeczywiście inwestycji w sferze kultury, w instytucje kultury, z czego się wszyscy bardzo cieszymy. Ja tak zastanawiałem się, pewno odpowiedź jest no tak. Żyjemy w czasach, kiedy książki są coraz mniejszej objętości, na wersji elektronicznej biblioteki są coraz większe, ale jak rozumiem, ta myśl wypowiedziana przez pana wójta towarzyszy działalności bibliotek wszędzie w tej chwili, że jest to miejsce nie tylko.
Dzisiaj państwo polskie oddało nam to, co kiedyś mieliście. Czyli, że możemy nazywać się taki Latowicz miastem. Także jest ten wniosek, jest on oczywiście pozytywnie przez wojewodę mazowieckiego zaopiniowany. Będzie teraz procedowany przez MSWiA i mam nadzieję, że będzie Że będzie podpisany, że będzie podpisany. Także bardzo się cieszę i to jest właśnie ten zrównoważony rozwój. To jest to, co tutaj też było powiedziane, że no, trzeba oddać jakiś hołd, jakąś cześć tym naszym poprzednikom, którzy tutaj działali, którzy coś tworzyli. To jest właśnie też dla nich. Jak jest dobry gospodarz, to wiemy jak w domu. Jak jest dobry gospodarz, to znajdą się pieniądze na wszystko, na kulturę, na drogi, na inne rzeczy. Tu jeszcze tylko dopowiem jedną rzecz. To, co powiedziałem i w Sienicy. Trochę żałuję, że nie jestem już wójtem gminy przy takich możliwościach finansowych, przy tych dotacjach, które są.
Radość, a nie zazdrość, bo cieszymy się z takich pięknych inwestycji, z sukcesów naszych miejskich samorządów. To niezmiernie miło, bo też jak pewnie wszyscy wiedzą i prawie wszyscy wiedzą, to jako wójtowie i burmistrzowie powiatu mińskiego stanowimy taki dosyć zgrany zespół, który współpracuje, który mocno się wspiera i Bogdan, serdecznie Ci gratulujemy. To wielka radość również dla nas. Jest to Twój też wielki sukces, wielkie marzenie, które dziś się spełnia i gratulujemy również tego wydarzenia, że w tak zacnym gronie możesz ten piękny swój piękny dzień dla siebie i dla wszystkich mieszkańców gminy i w przyszłości miasta <laughs> ponownie Latowicz celebrować. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Przestrzeni. Gratulujemy tej inwestycji. Cieszymy się z inwestycji z kultury w naszym powiecie mińskim. Życzymy oczywiście aktywnych czytelników, życzymy bogatego księgozbioru. Chciałam powiedzieć coś o czytelnictwie, dlatego że powiat miński zaraz po dzielnicach Warszawy ma najwyższy wskaźnik czytelnictwa w województwie mazowieckim. I to właśnie przekłada się również poprzez przez naszą pracę, przez budowę tych właśnie i inwestycje w kulturę.
Proszę Państwa, zobaczcie, jak się zmienia świadomość nasza w lokalnych społecznościach. To kultura zaczyna kształtować przyszłość. To jest inwestycja w coś, co będzie funkcjonowało przez lata. To jest również, proszę Państwa, ta placówka będzie stanowiła przykład, jak wielką wagę przywiązujemy do przyszłych lat. To jest budowanie relacji, budowanie nowoczesnych społeczeństw, społeczeństw obywatelskich, ale proszę Państwa, to jest również przykład budowania takiego dobrego patriotyzmu, od małego dziecka do dużej osoby, dorosłej, przez korzystanie z księgozbioru, sięganie do historii, do nowoczesnych metod medialnych.
Bo bez was nie istnielibyśmy. Proszę bardzo, pan Zbigniew Piątkowski.
Ja nie będę, dzień dobry Państwu, ja nie będę się upierał z faktami i sprzeczał, ale tak jest, że czego nie ma w Co słychać, to w ogóle nie było. No.
Tak niektórzy mówią. Proszę Państwa, od 26 lat prowadzę tu swoją, jak to różnie, tygodnie, gazecinę, no jeszcze i tak dalej, ale nieważne, ważne, że przez 12 lat, przez 26 lat wydałem 12 książek, również płyty. I właśnie mam nadzieję, że pan wójt na książki wysupła parę groszy, a dzisiaj mam płyty za darmo całkowicie, jako dar dla biblioteki. Tam w izbie tej wystawie regionalnej myślałem, że już jakaś książka będzie, ale mam nadzieję, że się znajdzie. Proszę Państwa, sprawa polega na tym, parafrazując wieszcza, którego on nie jest wieszczem tam takim klasykiem, ale jest. Trzeba z kulturą naprzód iść, po życie sięgać nowe. Resztę Państwo wiedzą. Historią, tak, historię trzeba znać, ale wychodząc naprzeciw nowym czasom, trzeba pamiętać, że kultura, i ja się zgadzam całkowicie z Tadkiem, jest najważniejsza. Dziękuję serdecznie Państwu. Pani dyrektor, proszę bardzo. 100 godzin oglądania i to nie tylko przez seniorów. Dzieci też mogą.
Dobrze, to dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękujemy bardzo. Proszę.
Przedstawcie się.
Julia Wronowska. Angelika Wronowska.
Widać, że siostry, tak, proszę Państwa.
Będziesz w pocie czoła walczyć o swój świat. Będziesz wodą żyć i chlebem, myśleć będziesz nad swym celem.
Tak podobno mówił on człowiekowi, co zbłądził, jedząc owoc wiedzy, bo chciał wiedzieć, co miał wiedzieć. Tak już w życiu bywa od zarania lat, że kto winny musi być, ten winny będzie, choćby nie wiem jak. Starał się sam, więc kto powie mi, jak radzić sobie mam, taki wielki świat nade mną mam. Ileś tam lat, lecz to niewiele da, doświadczenia brak, więc kto powie mi, jak radzić sobie mam, taki wielki świat nade mną mam. Ileś tam lat, lecz to niewiele da, doświadczenia ciągle brak. Para, pa, para, pa, pa, para, ra, para, pa, para, pa, para, pa, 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 pa. Jak radzić sobie mam, taki wielki świat nade mną mam. Ileś tam lat, lecz to niewiele da, doświadczenia ciągle brak.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.